No niestety, najgorsze z możliwych wyjść, jeśli chodzi o The Last of Us, to jest wielki finał, który jest wielką strzelanką. Potem dowiemy się, kto ginie, kto przeżywa. A teraz witamy w krainie Call of Duty. Ja będę zabijał teraz ludzi, także zostaniemy tylko dwie osoby, pewnie się okaże, że tylko ja i ten, i trzeba będzie ją zabić czy coś. W ogóle miałem cały czas włączonego StarCrafta w tle, tak ciekawostek. Okej, mordujemy teraz dobrych. No w sumie, jak już wszystkich zabiliśmy, muszę zostawić tylko kilku. Ukryję się w kiblu. Przerobię broń białą na coś do zabijania. I jedziemy. Kto przy mikrofonie? A tak, to jest The Last of Us. Jak ktoś teraz dołączył. Nie będzie spoilerów, bo to już wszystko wiadomo, że nikt nie żyje. Maciej Makuła z tej strony i tyle. No, to była bohaterska wymiana ognia między strzelbą a łukiem. Tam jest pan zwany snajperem.
Jest uzbrojony!
Dzięki. No jestem uzbrojony, da się ukryć. O Boże, przepraszam cię. Będę używał też apteczek. No i tyle. Teraz czas... No co jest z tą ręką? Nie mogę rzucić zza węgła? Boże, niestety nie mam problemy z koordynacją. No niestety.
No to jest ładne, tak. Amon Tobin pewnie zrobił. Tyle. Czy dużo tu ich jest? Miliony, miliardy. Okej, czy z lewej strony, z lewej ręki już dorzuci? Aj, ty. Ty. Tam coś fajnego leży. Czy mam jakąś butelkę? Zobaczmy. Niespodzianka. Niestety nie można podnosić broni. Ja widzę, coś strasznie fajnego miał koleś. Co to? Kurde, wysłali... Terminator. No. <laughs> T-1000 przyszedł. Jezus święty. A nie! Jest! Nowa broń. Karabin automatyczny. Termin Predator.
Przemytnik, tu jest!
Nie, tu jest. Mam nadzieję, że się nie spawnują. Że można ich kiedyś zabić. O. Mają kamizelki. Tak, tak, w zębach. Mają tytanowe zęby. To jest najgorsze. Może czy ten człowiek też dalej żyje? Chyba że to jest jego brat. Miał. Tak, muzyka też jak z Terminatora, to prawda. Idziemy po Sarah Connor.